Jeden z najtrudniejszych tematów w naszym życiu wiary to sądzę, że chyba temat cierpienia. I dla mnie, i dla was. Wszyscy podlegamy cierpieniu. Czy chcemy, czy nie chcemy, cierpimy. I ludzie wierzący, i ludzie niewierzący. I małe dzieci, niemowlęta, które dopiero się urodziły, i ludzie dorośli. Od momentu narodzin, a nawet od momentu poczęcia, bo już wiemy, że nawet malutkie dziecko w łonie matki potrafi cierpieć, aż do momentu śmierci podlegamy cierpieniu. Skąd to cierpienie? I czy to cierpienie w naszym życiu ma jakiś sens i jakąś wartość? Często ludzie negują wartość cierpienia i nawet będąc ludźmi, wydaje się, religijnymi, a czasem nawet deklarując swoją głęboką religijność, robią wszystko, żeby uciec przed cierpieniem. A to skupiają się na lekarzach, a to skupiają się na mszach o uzdrowienie, gdziekolwiek się odprawiają, szukają, a to jakieś takie czy inne sposoby zielarskie, naturalna medycyna. Znam wielu takich, nawet nieraz bardzo dobrych ludzi, szlachetnych i wierzących, którzy się dużo modlą i prowadzą cnotliwe życie, którzy dużą energię swojego życia przeznaczają na to, żeby uciec przed cierpieniem. Albo złagodzić cierpienie w swoim życiu. A Pan Jezus mówi do nas tak: kto chce pójść za mną, niech weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje. Pan Jezus w Ewangeliach nie podaje nam recepty na to, jak uciec przed cierpieniem, ale na to, jak codzienny krzyż uczynić krzyżem chwalebnym. Jak cierpienie, które nas dotyka, uczynić chwalebnym, jak mu nadać wymiar zbawczy. Skąd się wzięło cierpienie? Skąd się wzięło cierpienie? No, weszło na świat wraz z grzechem pierwszych rodziców. To jest konsekwencja tego grzechu. Kiedyś ludzie nie cierpieli. Pierwsi ludzie, pierwsi rodzice nie cierpieli. Nie dlatego, że ludzka natura nie podlegała cierpieniu i była nieśmiertelna, ale dlatego, że był to pewien gratis, bonus, który Pan Bóg im dał. Ponieważ żyli w przyjaźni z Bogiem, kochali Pana Boga i żyli w przyjaźni z Bogiem, Pan Bóg dał im takiego bonusa, że ludzką naturę, która ze swojej istoty była śmiertelna i podlegała cierpieniu, zawiesił to prawo śmiertelności i sprawił, że pierwsi ludzie nie cierpieli. Dlatego, że żyli w przyjaźni z Bogiem. Ale kiedy stracili tę przyjaźń, to człowiek zaczął cierpieć. To cierpienie jest, można powiedzieć, wyborem człowieka. Pierwsi rodzice wiedzieli, na co się decydują. Wiedzieli, co stracą, jeżeli będą nieposłuszni, a jednak wybrali. Wybrali tę drogę, no i kiedy zgrzeszyli, kiedy nie usłuchali Pana Boga, kiedy zjedli owoc z drzewa, z którego nie mogli jeść, no nie tylko stracili nieśmiertelność, ale również zaczęli cierpieć. I to cierpienie Im człowiek coraz bardziej grzeszył, stawało się też coraz bardziej dokuczliwe i cierpienie fizyczne, i cierpienie duchowe. Dlatego można powiedzieć, że to jest ten spadek, który otrzymaliśmy po pierwszych rodzicach. Skłonność naszej natury do cierpienia, jej cierpiętliwość, jak to święty Tomasz mówił, cierpiętliwość naszej ludzkiej natury. Każdy człowiek jest naznaczony cierpiętliwością. Nikt z nas nie jest wolny od cierpienia, nawet Matka Najświętsza. Nawet Matka Najświętsza, chociaż była wolna od grzechu pierworodnego, a więc i od skutków grzechu pierworodnego, ona również cierpiała. To mnie zawsze bardzo jak gdyby też zastanawia, że Matka Najświętsza, no wielu świętych to tłumaczyło w ten sposób, że ona chciała tak bardzo być jak gdyby z nami zjednoczona, że tak bardzo chciała być jedną z nas, jako matka Syna Bożego, który przecież też podlegał cierpieniu, a był wolny od jakiegokolwiek grzechu, że ten dar, ten przywilej tutaj został w stosunku do niej i do jej syna cofnięty, zawieszony. Pierwsi ludzie nie cierpieli, a Pan Jezus, chociaż był Bogiem, człowiekiem wolnym od najmniejszego grzechu, jednak cierpiał i jego matka, wolna od grzechu pierworodnego, jednak też cierpiała. Tak sobie nieraz myślę, że dlatego, żeby pokazać zbawczy wymiar cierpienia. Zauważcie, że kochani przyjaciele, że Bóg nas zbawił poprzez cierpienie swojego Syna. Nie przez cuda, które Pan Jezus czynił, nie przez Jego nadzwyczajne znaki, których nie brakowało w Jego życiu, ale poprzez cierpienie. To właśnie męka, cierpienie, przelana krew mają wartość zbawczą. Przez to nas Pan Jezus zbawił. No a Matka Najświętsza, jako ta, która była przy Nim obecna, jako ta, która jest współodkupicielką świata. Trzeba o tym mówić i trzeba tego tytułu używać, chociaż nie jest to tytuł oficjalny, ale myślę, że bardzo miły jej niepokalanemu sercu. Poprzez swoje cierpienie wniosła swój udział, wielki udział w to zbawienie świata, poprzez swoje współcierpienie. Dlatego nasze cierpienie, jeżeli przeżywamy w zjednoczeniu z Jezusem i Jego Matką, może mieć i powinno mieć wymiar zbawczy, wymiar zasługujący. Ono nie jest bez sensu. Męka, śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa naszemu ludzkiemu cierpieniu, które jest skutkiem grzechu pierworodnego, nadało wymiar zbawczy. I ono nie jest bez sensu. Pamiętajmy o tym, że nasze cierpienie może mieć wymiar zbawczy dla nas, dla innych. Poprzez łączenie naszych cierpień z cierpieniami Jezusa możemy pomagać Mu nawracać, przemieniać, zbawiać ten dzisiejszy świat. Nie dlatego, że cokolwiek brakuje Jego cierpieniom. Jego cierpieniom zbawczym absolutnie niczego nie brakuje, ale dlatego, że łącząc nasze ludzkie cierpienia, nasze krzyże z Jego krzyżem, z Jego cierpieniem, nadajemy naszemu życiu, naszemu cierpieniu wymiar nadprzyrodzony. I wtedy te cierpienia nie tylko, że nas nie przygniotą, nie zniszczą, nie zmiażdżą, ale sprawiają, że Przeżywamy je w sposób nadprzyrodzony, poddajemy się Bożej woli, odnajdujemy nawet poprzez łzy radość, radość w najcieńszym krzyżu i to nas prowadzi do nieba.